I za chwilę już wychodzimy na pątniczy szlak. Tutaj ustawia się grupa niebieska. Dzisiaj w naszej pielgrzymce każda grupa będzie niosła krzyż przez jeden etap. To jest krzyż, który będzie nam towarzyszył, który towarzyszy nam w sumie od początku naszej pielgrzymki. Jest na każdej liturgii, na mszy świętej, na apelu, a dzisiaj będzie niesiony przez poszczególne grupy. Idziemy dzisiaj do Żytna, to przedostatni w sumie dzień naszego tutaj pielgrzymowania. No tak, w sumie przedostatni, bo dzisiaj już jest 11.
A gdzie macie krzyż? Jak nie bierzecie?
Będzie ten
No tak, ale ten duży krzyż jest.
Boże. W naszych modlitwach wczoraj na apelu i dzisiaj na mszy świętej pamiętaliśmy też o naszych współbraciach, którzy z grupy, z pielgrzymki radomskiej, którzy no niestety wczoraj zostali troszkę poszkodowani. Zostali poszkodowani przez, no wyjechał w nich samochód. Kierowca miał 1,3 promila we krwi. Bogu dzięki wszyscy przeżyli ten wypadek, ale są poszkodowani, więc to tak nas wszystkich jakoś przybiło. Ale i poszkodowanych, i rodziny otaczamy naszą modlitwą. To ty pierwszą grupę wypuścisz?
Nie, no to już ksiądz wypuści. Jak wszystkie, to wszystkie.
Niemożliwe. Niemożliwe. <clears throat> Zgodnie ze zwyczajem ksiądz Łukasz pozwoli mi się wypuszczać poszczególne grupy.
Przekazuję oficjalnie lizak. <laughs>
Tak, ty mi lizak oddasz. <laughs>
To my przejedziemy, Marcin, możesz wypuszczać.
To jak... Dobra.
Tak, my zjedziemy kawałek.
Dobra, tak przejdziecie, jak przejdziecie skrzyżowanie, to puszczam grupy?
Nie, my tylko ruszymy i jak końcówka będzie przy tym drzewie pierwszym po prawej, to następną.
Dobra. Bez tuby, ale mam was dzisiaj wypuszczać, ale tuby nie mam. <laughs> Grupa węgrowska rusza. Na serio.
A starter był? Dali startera?
Pozdrawiamy również.
Pozdrawiam rodzinę, żyję, żyję.
Okej, okej. Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Grupa katedralna rusza. Dzisiaj mam ten przywilej wypuszczać grupy.
Pozdrawiamy Przedbórz, dziękujemy wszystkim mieszkańcom za tak miłe przyjęcie nas. Może coś dla Was zaśpiewamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy również.
Zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka.
Wyruszyła grupa pielgrzymka katedralna.
Pozdrawiamy serdecznie. Słońca, dziękujemy bardzo. Dzięki bardzo. Pozwól nam przespać poranka.
A tymczasem Łochów się szykuje. Wyspaliście się? Tak, tak, tak. Zaraz się rozgrzejemy, nie? Parę kroków i... Grupa łochowska rusza, bez tuby, ale puszczam grupy dzisiaj.
Ruszamy, grupa żółta! Ruszamy!
Słuchajcie, to na początek w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Pozdrawiamy, szczęść Boże, szczęść Boże.
Amen. Niech nas Pan Bóg poprowadzi.
Szczęść Boże.
Matka Boża na opiece.
Szczęść Boże, szczęść Boże.
Co prawda, ten dzień tak się zapowiada.
Szczęść Boże. Dołączcie, dołączcie. Szczęść Boże.
My, którzy wszystko liczymy, mamy za darmo.
I dzisiaj zwieńczeniem naszej pielgrzymki są pomarańczki, grupa Sokołowska.
Dajesz nam siebie w całości. Jesteś taki rozrzutny, Panie, każdy wschód słońca Ciebie zapowiada. Nie pozwól nam przespać poranka, bo każdy wschód słońca Ciebie zapowiada. Nie pozwól nam przespać poranka.
Grupa Sokołowska rusza!
Nie dość, że do nas przyszedłeś, co dzień dajesz nam siebie.
Nie ma.
Zostałeś z nami w tym chlebie, który bierzemy do ręki. Panie, każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam.
Pozdrawiamy. Moi drodzy, jak wspomniałem, dzisiaj idziemy do Żytna. Dzień przyjemny, piękna pogoda, także mamy nadzieję, że wszystko z Bożą pomocą dojdziemy do celu dnia dzisiejszego. Na pewno gdzieś po drodze się jeszcze usłyszymy, zobaczymy. Pozdrawiamy serdecznie, dobrego i pięknego dnia.